No, dzień dobry. I właśnie teraz rozmawiałem właśnie y, z naszym takim wcześniejszym gościem, WuWunio, i ogółem chciałem powiedzieć, że jego narzeczona jest trochę jeszcze, bo wcześniej właśnie w tamtym roku, jeszcze jak było ciepło latem, to właśnie Luizę pozdrawiałem, tylko nie wiedziałem, jak ma ogółem na imię. I ogółem chciałem powiedzieć, no chciałem panią Luizę serdecznie za to. To było po prostu nieporozumienie i po prostu chcę serdecznie panią przeprosić i proszę nie gniewać się, że tak wyszło. Tak jak wyszło, to wyszło i po prostu to trzeba po prostu zapomnieć o takim zdarzeniu. I serdecznie w weekend was gorąco też pozdrawiam i ogółem i tak samo pozdrawiam WuWunia i ogółem wszystkich znanych osób, którzy mnie po prostu też w jakiś sposób obrażają non stop. I ogółem, no, przepraszam tą kobietę i proszę nie gniewać się za te zajście, jakie to było. I pozdrawiam was serdecznie. I co mogę na ten temat jeszcze powiedzieć? No i bądźcie ogółem zdrowi i po prostu za te słowa po prostu wybaczcie, że tak to wyszło. I na ten temat właśnie to chciałem powiedzieć. I pozdrawiam was serdecznie, gorąco. I po prostu ja od tamtego czasu nic takiego po prostu nie nagrywałem. Co wcześniej na podwórku y, siedziałem na schodach, też właśnie przepraszałem, że nie będę po prostu złego słowa mówić na wasz temat i po prostu sorry i już. I temu właśnie to właśnie chciałem powiedzieć dla was. No i trzymajcie się.